Nie uwierzycie w to. Za ścianą, za bramą tej dziwnej budowli, która wygląda kompletnie jak stodoła, jest coś nieprawdopodobnego. Odkryliśmy to w malutkiej wiosce na Dolnym Śląsku, która nazywa się Lubiechowa. Gdzie diabeł nie może, tam trzy kobiety pośle. W dzisiejszych Dolnośląskich Tajemnicach Katarzyna Iwińska i Kasia Sielicka. Regionalistka znająca świetnie Kaczawy i pani archeolog również z tej okolicy, obie prowadzące audycję Wrzące Wulkany w radiu, które ma tajemniczą nazwę Zamek Nadaje. I właśnie dziewczyny zdobyły dla mnie klucz, jedyny klucz, jaki istnieje do tego budynku. Ja już wspominałam o tym miejscu, kiedy byliśmy w pałacu w Lubiechowej, kiedy odwiedzaliśmy pałac zakupiony przez miejscowego rolnika. Mówiłam wam wtedy, że jest tu jeszcze pewne tajne miejsce. Nikt o tym miejscu nie wie. Pytałam miejscowych, mieszkających tu ludzi, mówią, że nikt nigdy nawet tu nie zaglądał, więc kto ma klucz? Kasia, dawaj. A, się tutaj... Uwaga, uwaga. Słuchajcie, ja to widziałam tylko przez dziurkę od klucza. Niesamowite, popatrzcie. To my jesteśmy w kościele.
Tak, prawdziwy kościół, typowy kościół protestancki.
Kościół protestancki w stodole, bo to wygląda jak stodoła. Ja zawsze myślałam, że na Dolnym Śląsku już mnie kompletnie nic nie zaskoczy, bo te okolice to jest przede wszystkim pałac w Lubiechowej. Obok przepiękny katolicki kościół z cudownymi polichromiami, w pobliżu miejsca ukrycia skarbów z czasów drugiej wojny światowej, słynna Góra Wielisławka, naprawdę jest tutaj co robić. Ale to, że koło pałacu jest coś jeszcze, dowiedziałam się przez zupełny przypadek. Widziałam tylko przez dziurkę od klucza, że są tu dziwne, y, dziwne drewniane konstrukcje. No i teraz okazuje się, że wyglą- wygląda to jak kościół ewangelicki. Ale dlaczego on jest pusty? Dlaczego w pustym, takim wielkim domu, gdzie obok mieszkają ludzie, bo dalej są mieszkania, no i na dodatek są tutaj jeszcze garażowane samochody.
Z tej strony mamy empory, trzy piętra empor, czyli empory zakładamy dla pewnie najważniejszych mieszkańców Lubiechowej, a sam kościół został ufundowany oczywiście przez rodzinę von Zedlitz, która posiadała i wybudowała pobliski pałac. Więc trzy piętra empor, z tym, że za tą emporą na parterze znajduje się przejście do części mieszkalnej. Zakładamy, że to część mieszkalna, w której mieszkał właśnie tutejszy proboszcz tej parafii. A z drugiej strony mamy chór, na którym jeszcze siedemdziesiąt lat temu stał prospekt organowy. Po wojnie, zgodnie z, z przekazem tutejszych mieszkańców, przeniesiony do kościoła katolickiego, w którym są te fantastyczne freski. No dzisiaj chór straszy pustką.
Powiem Wam, że to robi ogromne wrażenie, mimo tego, że no jest to totalnie zniszczone. I empory, no i ściany, wszystko jest w okropnym, w okropnym stanie. Tutaj widać nawet jakieś regipsy, czyli ktoś coś usiłował dobudowywać, kolumny pewnie się pewnego dnia posypią. I teraz pytanie, jak to się stało, że ten obiekt jest w takiej kondycji? Przede wszystkim, kiedy on powstał?
Prawdopodobnie kościół powstał w tysiąc siedemset czterdziestym trzecim roku na bazie pierwszych wojen śląskich i zmiany panowania na pruskie, które sprzyjało protestantom po prostu, którzy z kolei zdominowali lokalną społeczność. I na tej bazie ufundowano kościół, dom modlitewny, w którym z jednej strony prawdopodobnie mieszkał pastor, a z drugiej strony była zorganizowana szkoła. I w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku był tutaj taki spis powszechny inwentarza i też jakiejś takiej infrastruktury. Z tego spisu wynika, że w tamtym czasie w Lubiechowej były dwa kościoły, czyli jeden kościół ewangelicki.
Zapomniany dom modlitewny, do którego weszła Joanna Lamparska, leży zaledwie siedemdziesiąt metrów od dawnego pałacu Zidlitzów i sto metrów od katolickiego kościoła pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. Na początku dziewiętnastego wieku Lubiechowa była bogatą wsią. Były tu również dwie szkoły, plebania, cztery folwarki, trzy młyny i wiatrak.
W ogóle niesamowite jest budowa tego kościoła, że zwróć uwagę, że tu wchodzimy na innym poziomie niż wychodzimy. Tutaj kościół stoi na skarpie, więc ściana tamta jest wyższa i tak samo jest dach ukształtowany inaczej.
Rzeczywiście.
Mamy takie też lunety w tym dachu, więc to, to jest taki budynek, zagadka, budynek iluzja, bo on zupełnie inaczej wygląda z zewnątrz. Z zewnątrz wygląda jak długa stodoła. W rzeczywistości jest na planie litery C, ponieważ ma dwa potężne skrzydła po bokach. Mało tego, on jest w rzucie takiej samej wielkości jak pałac.
trzydziestego pierwszego października tysiąc pięćset siedemnastego roku Marcin Luter, mnich augustiański, ogłosił dziewięćdziesiąt pięć tez dotyczących reformy Kościoła, początkując ruch mający na celu odbudowę chrześcijaństwa.
Wraz z próbą reformy katolickiej rozpoczęta została również akcja kontrreformacyjna przeciwko instytucjonalnym formom życia religijnego protestantów. Kiedy powstał zbór w Lubiechowej, Śląsk wciąż leczył rany po religijnej, krwawej wojnie trzydziestoletniej. Czasy były niepewne.
Mało tego, mamy cały czas grasującą kontrreformację. Tutaj na tym terenie mamy dużo ruchów religijnych, bo to nie są tylko luteranie, mamy tutaj szwenkfeldystów też, których luteranie z kolei zwalczają, więc jesteśmy w takim cyklu religijnym i cały czas panuje niepewność. Mimo tego, że księstwo legnickie teoretycznie jest księstwem tolerancyjnym, ponieważ rządzą tutaj ewangelicy przecież piastowie i tolerancyjni, to jednak tutaj właśnie trwają też prześladowania. Budowa kościoła ewangelickiego mogła cały czas wydawać się zadaniem takim ryzykownym i karkołomnym. Taki kościół ukryty w stodole, można było zamknąć te wrota, które wyglądają jak wrota do, do wjazdu wozu z sianem i z zewnątrz go nie było. Z zewnątrz na pewno nikt by nie pomyślałby, że tutaj kryje się kościół.
Zwiedzanie tego miejsca jest naprawdę ryzykowne z różnych względów. Dla mnie okropne są te łapki na szczury, które tutaj wszędzie się znajdują, ale równocześnie widać, że to jest po prostu wielki śmietnik. Tu są butelki, kubki, jakieś kosze. Widać, że szmaty, że, że ktoś tutaj coś zawsze wyrzucał, że ten kościół służył jako rodzaj magazynu. Pani, która tu mieszka w pobliżu, mówi, że nigdy nikt się nim nie interesował. Pytałam, czy jacyś Niemcy tu przyjeżdżają. Ona mówi nie. Nikt nigdy się o ten kościół nie pytał, a po wojnie tutaj przechowywane było zboże, pasze, czyli to miejsce pełniło funkcję użytkową. Powiem wam, że mnie to wkurza, że w takich miejscach wyrzuca się śmieci. To nie chodzi o to, że to był kiedyś kościół, tylko chodzi o to tak, że to jest po pierwsze zabytek, po drugie, no powinniśmy jednak dbać o historię. Idę dalej. Znaleźliśmy drabinę. Pomaga nam jeszcze Piotrek, bo mamy tu mężczyznę też. I spróbujemy wejść na górę. O, widzicie? O, dobra. Damy wyżej jeszcze, dobrze? Wyżej, wyżej, wyżej. Ja jako pomysłodawca idę pierwsza. Potrzymaj mi latarkę. Jeszcze bliżej? Strasznie jestem ciekawa, co tam jest na górze, słuchajcie. Też jestem ciekawa, czy ta drabina wytrzyma, ale miejmy nadzieję, że tak. Nie była aż tak ciężka, jak myślałam. Zobaczymy, co tu jest na górze. Dobra, sprawdzamy, czy tu można. Można. I wchodzą następne dziewczyny.
Weszłyśmy na górę, tu się okazuje, że jest jeszcze druga drabina, czyli ktoś do czegoś używał tego pomieszczenia. Widać, że tynki są bardzo zniszczone, okna zabite, popatrzcie, jakimiś deseczkami, nie ma tutaj już żadnego szkła. Widać tył budynku, ale strop, strop jest w całkiem dobrym stanie. Natomiast te samochody, które tu stoją na dole, to jest kompletnie nierealny widok. Najgorsze jest to, że my kompletnie nic o tym nie wiemy, nie ma żadnych informacji. Mieszkańcy tego budynku mówią też, że nic nie wiedzą, ale wygląda na to, że ktoś prawdopodobnie albo zabezpieczył, albo zamknął jakieś przejście dalej. Tam widać, że też są jakieś okienka. No kompletnie. Jeżeli to był prospekt organowy, organów nie ma, no to pytanie, czy było tu jeszcze jakieś przejście dla organisty, czy on wchodził zupełnie w innym miejscu. Ale dokładnie stąd widać pięknie zdobiony fragment stropu. Cudownie.
I ważne jest oczywiście bardzo w kościele ewangelickim spojrzenie do góry, ponieważ na sklepieniu powinniśmy znaleźć, odnaleźć kolor błękitny. Mimo tego, że wystrój kościoła może być utrzymany w zupełnie innych barwach, zawsze na górze, gdzie podąża nasz wzrok, znajduje się ten błękit przypominający właśnie o, o Bogu, o wieczności. I co niesamowite, ten błękit tutaj po siedemdziesięciu latach nieużytkowania, garażowania tutaj aut, składowania yy, nawozów jest nadal błękitny i nadal można powiedzieć, że wygląda tak jak trzysta lat temu.
Ekipa Dolnośląskich Tajemnic odkrywa kolejne sekrety tego dziwnego miejsca.
A tutaj na piętrze znalazłyśmy coś takiego, czyli tu było zejście na dół, jakaś klatka schodowa, kompletnie zniszczona. Tam, ale muszę to robić bardzo ostrożnie, widać kolejne wejście. Tam są solidne drzwi z takim starym, pięknym zamkiem. Natomiast ta klatka idzie w kierunku muru. Tam jest zamurowanie, czyli albo to jest, musimy zobaczyć z drugiej strony, albo współczesne zamurowanie, albo przechodziło się tutaj. Ale jest to w takim stanie, że strach po prostu zejść, jakieś skrzynki po pomidorach jeszcze w tym leżą.
Okna są zabite deskami, ale prawdziwe, to znaczy otwory okienne są zabite deskami, ale prawdziwe okna leżą sobie tutaj po prostu. Nieprawdopodobnie już wysuszone drewno z pięknie wykonanymi ręcznymi okuciami. No i tak jak się spodziewałam, na każdym oknie jest cyfra rzymska, która umożliwia dopasowanie okna do właściwej ramy.
Jaka, jaka tu jest cyfra? Bo ja nie widzę tutaj nic.
Do, teraz zobacz, weź latarkę.
<laughs> Czekajcie, bo teraz...
Aha, jak? Spokojnie, zaraz zobaczymy.
Bo jak nie ma latarki, to widać. O, o widzisz?
Aha.
Trójka.
A, widzę, rzeczywiście jest.
Tak. Tru-, to jest, będzie osiem.
Aha, okno numer osiem, słuchajcie.
Okno numer osiem.
Tu po drugiej stronie, y, za emporami, naprzeciwko prospektu organowego, są na pierwszym pięterku, na tej pierwszej kondygnacji i na drugiej y, są jakieś drzwi. I teraz pytanie, dokąd te drzwi mogły prowadzić? Jest tam cudny w ogóle zawias jeszcze widoczny.
Mamy jeszcze jeden pomysł na te drzwi, które znajdują się na każdej kondygnacji tych centralnych empor, e, które z-, oczywiście wyróżniają się w porównaniu z tymi bocznymi. E, taki pomysł przez analogię na przykład do Kościoła Pokoju w Świdnicy, e, gdzie tych drzwi jest kilkadziesiąt, ponieważ każda rodzina szlachecka wchodziła własnymi drzwiami. Ci, ci ludzie nie przepychali się w drzwiach, tylko tak jak mieli własne loże przypisane swojej rodzinie, tak mieli własne drzwi. No i tutaj każda kondygnacja to są oddzielne drzwi, czyli tutaj też nie było przepychanki na klatce schodowej, tylko każdy wchodził godziwie, od razu zasiadając w swojej własnej loży.
Kościół ewangelicki w Lubiechowej nie jest jednak samotnym budynkiem, jak i inne świątynie tego typu. Jest częścią całego kompleksu, jakby architekt wcisnął go pomiędzy obiekty o innym przeznaczeniu.
Część zagadki przynajmniej rozwiązana, bo weszliśmy obok, gdzie normalnie są mieszkania i okazuje się, że tak, piękna, piękna dziurka na klucze, stare drzwi do kościoła, czyli na dół, na parter tej empory, ale zabiorę Was jeszcze na górę i zobaczymy drugie drzwi. Zobaczcie, tutaj te stare schody ocalały. Idę na górę. Z tych schodów wchodzimy na pierwszą kondygnację i tu są schody do kościoła. Widać piękny zamek też, zamknięte na łańcuch. No i tu jest już wejście na ostatnią kondygnację, ale też zamknięte. Podobno ta góra jest bardzo niebezpieczna. Czyli możliwe, że rzeczywiście te rodziny wchodziły tędy, przechodziły na swój balkonik, żeby słuchać nabożeństwa. Przygoda fajna.
O, przygoda niesamowita, zwłaszcza po zmroku.
No właśnie, a ja słyszałam, że wy macie jakieś plany, że wrzące wulkany mają już pomysł na to miejsce, bo tak naprawdę ile osób o nim wie? Teraz ja, wy, ja myślę, że i mieszkańcy, prawda?
I mieszkańcy, tak,
Myśmy
Tak,
zdecydowanie.
rozmawiały z muzealnikiem, pamiętam ostatnio, on był zdziwiony, że coś takiego jest na Dolnym Śląsku.
mieszkańcy. Z historykiem.
Jaki jest wasz pomysł?
No my troszeczkę z zazdrością patrzymy na Perłę Żeliszowa, która przez ostatnie dziesięć lat w rękach Fundacji Twoje Dziedzictwo stała się taką no, areną kultury, Katarzyno.
Dokładnie i naszym zdaniem to miejsce nie zasługuje na ten los, który ma teraz, nie zasługuje na to, żeby być garażem, nie zasługuje na to, żeby być strychem, śmietnikiem, składzikiem. Zasługuje na drugie życie, nie jako kościół, tylko jako instytucja, centrum, miejsce wydarzeń kulturalnych.
I na tym,
Na tym na razie poprzestaniemy.
czy dodasz coś jeszcze?
No ja myślę, że wyeksponujemy jego tą pierwotną rolę, natomiast faktycznie on może stać się miejscem a, ciekawym kulturowo i regionalnie.
Ale zacząć to trzeba od sprzątania chyba.
Zacząć trzeba zdecydowanie od sprzątania.
Zacząć trzeba od sprzątania i przegonienia wszystkich szczurów.
Ja wiem, że pod naszym filmem będzie mnóstwo, mnóstwo trudnych komentarzy. Będziecie pytali, a czyja to wina, a do kogo należy ten obiekt? Obiekt należy do miejscowego samorządu. Dlaczego tak jest? Być może dlatego, że nie ma na to odpowiednich pieniędzy, nie ma na to odpowiedniego pomysłu, a może dlatego, że turystyka w tej części Dolnego Śląska dopiero tak naprawdę zaczyna rozwijać się od pewnego czasu. Najważniejsze, że pomysł już na to miejsce jest, a ja mam do Was wielką prośbę. Jeżeli jesteś muzealnikiem, historykiem, regionalistą albo kimś, kto cokolwiek wie o tym miejscu, czekamy na kontakt, przekażemy go dalej i być może wspólnie y, uda nam się utkać historię tego niesamowitego, tajemniczego kościoła no, w stodole chyba.